Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Mam dla Was konkurs, a tak konkretnie w zasadzie dwa konkursy, bo są dwa pudełka. Jedno, które moja kochana mamusia mi dała na wysyłkę, bo nic mi się nie mieściło, także dziękujemy jej serdecznie. A drugie mniejsze po jakimś z moich zamówień. I słuchajcie, w tym większym jest makijaż, w tym mniejszym jest pielęgnacja. I mam nadzieję, że panowie, którzy mnie oglądają, w końcu będą chcieli wziąć udział w jakimś konkursie, bo nie ukrywajmy, no trochę dla Was tych konkursów było mało, ale tą pielęgnację, którą ja tutaj mam, polecam każdemu, niezależnie od płci. I myślę, panowie, że to jest czas, żeby o siebie zadbać, więc mam nadzieję, że weźmiecie udział i że te produkty Wam się spodobają. Nie będę przedłużać i wszystko pokazuję. Myślę, że zacznę od tego pielęgnacyjnego i tylko wspomnę, że wszystkie zasady, jeśli chodzi o ten konkurs, są podane Wam w opisie. Tak pokrótce z najważniejszych. Konkurs jest tylko i wyłącznie na terenie Polski, więc niestety, ale nie jestem w stanie tego wysłać za granicę. Wysyłam wszystko InPostem, więc musicie mieć albo paczkomat, albo możliwość, by InPost Wam po prostu to dostarczył. Oprócz tego trzeba mnie subskrybować, no i napisać w komentarzu, która paczuszka bardziej Cię interesuje, czy pielęgnacyjna, czy makijażowa. Jeśli natomiast interesuje Cię oba, napisz oba. Na ekranie w międzyczasie wyświetlały Ci się hasła, napisz te hasła, ponieważ na podstawie ich będę losowała. Więc jeśli nie będziesz mieć co do literki identycznie, to wtedy możecie nie wylosować. Także wpisz dosłownie to, co mówię. No i cóż, pokazuję. Także jak mówiłam, zaczynam od tego pielęgnacyjnego. Myślę, że maseczkę to zostawię na później, bo tych maseczek będzie trochę. Natomiast słuchajcie, na przykład tutaj macie nożyki. Te nożyki są świetne do regulowania brwi. Nie musisz koniecznie regulować tym brwi, bo niektórzy na przykład golą tym całą twarz, ale jest to na pewno świetne rozwiązanie w porównaniu do takiej maszynki, jeśli masz jakieś niechciane, delikatne włoski. Natomiast słuchajcie, jak widzicie, to jest totalnie, całkowicie nowe, ale okazało się, że w tym opakowaniu, w tym pudełeczku nie do końca mi się mieści, więc dajcie znać, czy mam to po prostu tak zagiąć, ryzykując, że tutaj się otworzy, czy mam po prostu ciachnąć tutaj ten fragment, na którym wisi, no bo nie chcę, żeby było, że to używane, nie nowe, czy cokolwiek, ale po prostu mi się nie mieści, a to nie jest nic ważnego moim zdaniem, także mam nadzieję, że rozumiecie i mi podpowiecie w tym, co tutaj powinnam zrobić.
Wrzucam Wam tutaj mój ulubiony krem, który nie ukrywam, jest moim zdaniem dość duży i dość drogi. Jest to Snail Muscus Wrinkle Care Cream Bergamot. Jest to krem ze śluzem ze ślimaka. Tak, wiem, ale tu działa cuda, cuda dla Twojej cery, więc proszę zaufaj mi. Jest to krem po troszeczkę cięższej stronie, ale lżejszej jednocześnie. Więc konsystencję ma troszeczkę taką jak Nivea, natomiast Nivea jest taka ciężka, taka tłusta i tą ciężkość cały czas czujesz i to nie jest najprzyjemniejsze. Przynajmniej ja tak mam, gdzie ja mam cerę mieszaną, kiedyś bardzo tłustą, teraz już powoli taką bardziej normalną. Ten krem z kolei na początku, przez chwilusieńkę, przez pierwsze użycia wydaje się cięższy, a później robi takie psiup, wchłonął się i w ogóle go nie czuć. Więc ja go bardzo, ale to bardzo lubię, bardzo serdecznie polecam. I no cóż, mam nadzieję, że tej osobie się sprawdzi. Znajdzie się tutaj również maska na usta, tak konkretnie maska z Laneige Lip Sleeping Mask. To jest akurat Gummy Bear, jeśli chodzi o kolor, jeśli chodzi o zapach. I jeśli chodzi o właśnie to, to jest ten taki słoiczek. Mam nadzieję, że ktoś się nie obrazi, że otworzę, żeby pokazać, o co chodzi. Teraz już myślę, że kojarzycie po wyglądzie, co to takiego. I oczywiście w środku również jest pędzelek. Znajdziesz również to, co ratowało mi dupsko niezliczoną ilość razy. Oczywiście Tobie daję nowe. Jest to taka opaska na oczy. W niej są takie kuleczki i to możecie albo schłodzić w lodówce, albo możecie na przykład nagrzeć na chwilę, poniżej minuty raczej bym polecała, na parę sekund w mikrofalówce i przyłożyć, czy na przykład do oczu, czy na przykład jak Zajkę boli głowa, to on z tym chodzi. Ja kiedyś się poparzyłam, to sobie tak owinęłam, bo tutaj w środku macie taką gumkę, nie? Więc to ma wiele zastosowań, a może po prostu potrzebujecie, bo jest za jasno, jesteście w pociągu, czy coś założyć, żeby zaciemnić. Też takie zastosowanie znajdzie. No po prostu ta opaska na oczy moim zdaniem jest genialna i mam nadzieję, że komuś się przyda. I dużo maseczek. Zacznę od tej, którą pokazywałam Wam w haulu. A przynajmniej mam nadzieję, że pokazywałam, że haul będzie zanim konkurs, chociaż nigdy nie wiadomo. Jest to Blueberry Fruity Face Sheet Mask. Ja, jeśli chodzi o tego typu maseczki, już korzystałam z wielu i je lubię. Natomiast Blueberry jeszcze nie próbowałam, także mam nadzieję, że też jest fajna.
To jest, słuchajcie, moja ulubiona maseczka, którą zakłada się tutaj na te zmarszczki, żeby je troszeczkę zniwelować. I osobiście ja po wielu użyciach widzę różnicę. Niestety nie jestem w stanie Wam wrzucić więcej, bo po prostu mi się najzwyczajniej w świecie kończy. Ale może komuś się spodoba. Jak coś, ja mam ją w polecajkach na Sheinie u siebie. Jak wpiszecie w wyszukiwarkę w aplikacji kodzik, to Wam wyskoczą te maseczki i ja je serdecznie polecam. A jeśli zamówisz właśnie poprzez mój kodzik, to ja mam mieć z tego jakiś procent. Także kto wie, może komuś się spodoba. Może ktoś będzie potrzebował, dlatego od razu mówię, gdzie znaleźć. Kolejną maseczkę powiem Wam, że nosiłam tylko i wyłącznie raz, ale była bardzo fajna i byłam w ogóle w szoku. Jest to maseczka, która ma takie metaliczne serduszka. Totalnie, totalnie coś, z czym jeszcze w maseczkach się nie spotkałam. Wiadomo, już nosiłam z różnymi obrazkami, ale nie metalicznymi i nie w ten sposób, także myślę, że ktoś będzie miał dużo zabawy przy tym. No i a propos dużo zabawy, może chcesz być lwem? Tak, maseczka, w której zmieniasz się w takiego lwa. Nie, lew to nie twoja zabawa, wolisz, żeby ktoś inny założył? Spoko, możesz być żyrawką. <laughs> Nie, żyrawka też nie? No to może pandzia. Także tak, różne marki tutaj są z różnych źródeł, są różne rzeczy, ale mam nadzieję, że jest to wartościowa i fajna paczuszka. Jest ona dość sporo moim zdaniem warta, nie wiem jak waszym, no i cóż. Daj znać, czy Cię interesuje, a ja będę pokazywała kosmetyczne. Kosmetyczne pudełeczko skrywa wiele tajemnic, więc będę wyciągać każdą po kolei i chyba kłaść za siebie, bo już jestem tutaj totalnie zawalona rzeczami. Zacznę od tego, co widzieliście na samej górze. Są to gąbeczki Scarebears, czyli troskliwe misie, z których ja osobiście korzystam, oczywiście nie tego zestawu, tylko identyczny. I sobie chwalę, także mam nadzieję, że komuś również się sprawdzą. Rozświetlacz z Action, jeden z moich w chwili obecnej ulubionych. Gwiazdeczki, które możesz sobie poprzyklejać na siebie jak taki ala tatuaż, czyli po prostu najzwyczajniej w świecie zdejmujesz tą folię stąd, przykładasz w ten sposób, namaczasz i to się trzyma i śmiało możesz to zrobić również na gotowy już makijaż. Paleta cieni.
Ups. <laughs> Fantasy. Wielokolorowa. Myślę, że idealna i zarówno na co dzień, jak i na jakieś specjalniejsze wyjścia. Pędzelki, no bo czymś się trzeba pomalować, a ja z tyłu mam identyczne, tylko w innej wersji kolorystycznej. Ja mam takie bardziej niebieskawe, te są bardziej różowe. Są naprawdę fajne, przyjemne. Ja osobiście ten bardzo lubię do konturowania, chociaż myślę, że na przykład do różu też by się nadał. Tylko jest dość zbity, także z różem to akurat bym uważała. Glow Oil, który sprawia, że jak go sobie wsmarujecie, to macie takie drobinki brokatowe na ciele. Bardzo super. Mam nadzieję, że akurat jak znalazł na tą porę roku. Ni to pomadka ochronna, ni to błyszczyk z Laneige w kolorku Gummy Bear. Tak to się prezentuje. Takie oto cudeńko z pudrami. Tutaj macie dosłownie lustereczko i różne kolorki. Każdy poziom to jest różny kolor. To jest tak naprawdę wielofunkcyjne, bo możecie tym albo na przykład utrwalić makijaż, albo coś rozjaśnić, albo użyć jako bronzera. Także mam nadzieję, że ktoś będzie zadowolony. No i a propos pudrów, nie mogło zabraknąć mojego ulubionego pudru z Go Flawless. <laughs> Jest to Very Sweet z Max & More. Tego macie tak naprawdę mnóstwo różnych, przeróżnych edycji. Natomiast ja wybrałam truskawkową. Chusteczki do demakijażu, które moim zdaniem są całkiem spoko i mam nadzieję, że się przydadzą. Cholerka. Właśnie Wam stłukłam rzecz konkursową. Teraz już nie jest takie fajne. Tutaj pękło. Przepraszam Was bardzo, po prostu nie mam gdzie stawiać i się starałam i zawaliłam sprawę. Mam nadzieję, że mimo to ktoś będzie to chciał, że najwyżej jeśli potrzebuje mieć to razem, to sobie sklei, a jak nie, no to trudno, niech ktoś wyrzuci. Ja dorzucić dorzucę, bo nie lubię, jak rzeczy się marnują, ale mam nadzieję, że może akurat ktoś to będzie chciał używać i to odratuje. Gąbeczki do makijażu. Tym razem w trochę innej wersji, bo to są te takie Wiecie, do pudru. Tutaj macie trzy atomówki. Dwa brokatowe cienie. Różowy i złoty. No myślę, że spoko połączenie. Pomadkę z Essence. Akurat nie ja wybierałam kolor, dostałam gratis przy jakimś zamówieniu, ale może ktoś będzie zadowolony. A propos pomadek, gdyby to nie był Twój kolor, to mam nadzieję, że któryś z tych będzie. Takie mini pomadki może akurat na wakacje. Dwie pary sztucznych rzęs, w sumie nie dwie pary, dwa opakowania różnego rodzaju, trochę mocniejszy i trochę lżejszy model. Eyeliner, z czego spoiler, zakupiłam takie dwa, tylko że jeden chciałabym rozdać teraz, a drugi albo będę używała sama, albo rozdam później i wydaje mi się, że ten jest czarny, ale wiem, że zamówiłam czarny i niebieski, więc któryś z tych kolorów do Ciebie przyjdzie, nie wiem który. Baza do brokatu. Kilka brokacików. Tych brokatów na spokojnie możesz używać na oczach, bo wiem, że niektórzy takimi rzeczami się martwią. Ale jeśli nie chcesz do makijażu, możesz równie dobrze do jakiegoś projektu, plakatu czy czegoś takiego użyć. I tak to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o rzeczy, które są zawarte w tym konkursie. Jak myślicie, jak mi poszło? Czy wybrałam ciekawe rzeczy? Dajcie mi znać. Ja osobiście gromadziłam naprawdę to chwilę, przemyślałam to naprawdę chwilę, żeby to był boski konkurs, ponieważ robię to tak w zasadzie na moje 10 lat na YouTube. Ja wiem, że to nie jest do końca moje 10 lat na YouTube, że do września jeszcze chwila jest. Także mam nadzieję, że to się spodobało. A jeśli ktoś się zastanawia, jakie 10 lat na YouTube, ten kanał nie ma 10 lat. Mam drugi kanał, który jest kanałem gamingowym, który nazywa się yumiyt i link znajdziesz w opisie i tam właśnie 5 września będę miała 10 lat na YouTube. No po prostu szok, jeśli o to chodzi. I tak, no, chciałabym po prostu serdecznie podziękować tym, którzy oglądali mnie, czy to właśnie na tym głównym kanale, czy na dodatkowym. Wiem, że tak naprawdę jestem w stanie Was znaleźć wszędzie. I na TikToku, i na Twitchu, i na jednym YouTube'ku, i na drugim. Różnie to bywa, ale niezależnie gdzie oglądasz, ja to doceniam. I mam nadzieję, że przechodząc na ten konkurs jesteś właśnie moim widzem, który mnie subskrybuje, który mnie ogląda i który chce tutaj wziąć po prostu najzwyczajniej w świecie udział.
Pamiętaj, że wszystkie zasady, wszystkie terminy, wszystko jest w opisie i zwracaj koniecznie na to uwagę, żeby później nie było, że Cię wylosuję, a coś tam się gdzieś tam nie zgadza. No i cóż, powodzenia wszystkim życzę. Mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce. Trzymaj się. Pa, pa!